Cześć, witajcie w dzisiejszym vlogu. W dzisiejszym vlogu Paweł Kopacz bierze swojego malucha na hamownię. Zaraz sprawdzimy, ile tak naprawdę koni mechanicznych wypluje, ale może coś więcej jeszcze powiemy o tym samochodzie. Jest z nami Paweł, zapraszam cię tu do nas. Paweł, w ostatnią eliminację zdobyłeś 2 razy pierwsze miejsce na tym motorze.
Witam wszystkich. Tak, to było bardzo mocne wejście. Po 8 latach przerwy, powrót do ścigania, od razu zwycięstwo z aktualnym mistrzem Polski. No myślę, że lepiej sobie tego nie mogłem wymarzyć. Nie było czasu schamować tego silnika, nie wiemy, czym dysponujemy. Mamy 3 dni do wyścigu, postanowiliśmy to sprawdzić.
Tak, słuchajcie, jeżeli ktoś nie śledzi mojego Instagrama, zapraszam tutaj, a jeżeli nie śledzi Pawła Instagrama, zapraszam, tu się wyświetli. Możecie sobie wbijać, tam w Instastory było, jak walczyliśmy tak naprawdę w nocy z tym autem, tuż przed samym wyścigiem, żeby Paweł mógł wystartować. Udało się, 2 razy pierwsze miejsce, dzisiaj na spokojnie hamownia, zostały 3 dni do wyścigu.
Tak jest, mamy czas.
Mamy czas. A jeżeli chcecie wiedzieć, dlaczego Paweł wrócił do góry i o tym wszystkim jak opowiada, to wbijcie sobie tam na górze, wyświetli się wam poprzedni film z Pawłem, który jest u mnie dostępny na kanale. Ale co, może powiemy coś więcej też o mechanikach, którzy składali dla ciebie ten motor, bo powstał dosyć szybko, prawda?
Tak, Tomek Cabaj poskładał ten silnik, poskładał go tak naprawdę w 6 tygodni.
Tak, zapraszamy Tomka do nas.
Witam wszystkich.
Tak, jest Tomasz z nami.
6 tygodni poskładałeś silnik, pojechaliśmy na testy
I trzeba było w 2 dni odbudować.
i trzeba było odbudować, bo pękł blok, to nie wina Tomka, tylko pękł blok i zrobili to chłopaki 24 godziny, tak?
Tak, dokładnie.
Dokładnie, dokładnie.
Tak.
Była chwila zastanowienia, czy bawimy się w to, czy nie, ale razem z Pawłem podjęliśmy decyzję, że noc jest dla słabych, spanie jest dla słabych, więc działamy. Także
Ja wam też pokażę Pawła Wronę, którego możecie zobaczyć, tak?
Tak,
Cześć, witam wszystkich.
To jest tak naprawdę ta ekipa, która nie dość, że złożyła silnik w 24 godziny, to jeszcze Paweł zdobył 2 razy pierwsze miejsce na wyścigach.
jest to poniekąd też jego zasługa, bo Paweł jest bardzo dobrym driverem i zawsze możemy na niego liczyć. Bardzo chętnie przyjmuje nasze uwagi, a jak lubi, żeby podkręcić go troszeczkę, to też nie ma z tym żadnego problemu.
Ja wam powiem jeszcze tak, mogąc przebywać z Pawłem Wroną i Tomkiem Cabajem, że to jest naprawdę zgrana ekipa i tam musi być <laughs> naprawdę śmiesznie. Zresztą możecie sami zobaczyć.
Zapraszamy, zapraszamy, jesteśmy otwarci.
Także słuchajcie, będziemy hamować, trzymamy kciuki.
Where's Da Vinci?
No i jak tam, jak tam?
Po dużych trudach w tym ciepłym dniu udało się zapiąć w końcu sprzęta. Mały wozik, duża hamownia. Było ciężko.
Ale wszedł, nie?
Tak, wszedł, udało się jakoś pasy podopinać tak, żeby nie tarły o rolki, ani też nie przypaliły się o wydech, ani nie wyrwało żadnej części malucha.
Czyli teraz masz prostsze strojenie, nie tak jak ostatniej nocy przed wyścigiem, gdzie o chyba pierwszej myśmy tak stroili.
Tak, dokładnie.
No, a teraz na spokojnie, w pomieszczeniu, relaksik.
Tak, no teraz tylko kontrola tak naprawdę tego, co jest zrobione na ulicy, bo tam jest najważniejsze. A teraz chcemy zobaczyć, czy nie ma jakichś dziwnych punktów. No i tak naprawdę między gazy sobie dostroić łatwiej jest na hamowni niż na drodze z takim sprzętem śmiesznym.
Jedno pytanie do ciebie, w jaką moc celujesz? Jak myślisz? O, jak myślisz? Ile ci się wydaje? Zgaduj.
Dobrze by było, jakby było chociaż 50.
A ty tak lubisz zaniżać, nie? Tylko zastanawiam się zawsze, o ile procent zaniżasz.
Nie wiadomo, no to jest taka bezpieczna granica, że powinno się tyle udać wycisnąć.
Ja stawiam może 70.
Może się też udać. Fajnie byłoby standardowo tak 100 koni z litra pojemności zrobić, to jest taka optymalna wartość dla wolnossącego silnika.
W miarę bezpieczne, nie?
Tak, tak.
No dobra, działamy, zobaczymy, ile wyjdzie i kto był bliżej prawdy. <laughs>
Git, działamy.
Paweł, ty to tak na luzie do tego podchodzisz wszystkiego.
Staram się. Może tego nie widać, jednak człowiek trochę spięty jest.
No jesteśmy po kilku hamowaniach, zebrane trochę logów. Trzeba przeanalizować wyniki i teraz jeszcze drobne korekty, takie typowo hamowniowe, bo jak to na hamowni bywa, nie mamy takiego, no niby rolki są bardzo duże i ciężkie i w dodatku kręcą się wszystkie, natomiast jest to mimo wszystko inna specyfika obciążenia dla kół i musimy troszkę tutaj na hamowni mimo wszystko paliwa ściągnąć w stosunku do ulicy. I wtedy będziemy mieli rzeczywiste wykres tak jak mniej więcej można powiedzieć na ulicy by się samochodzik zachowywał, bo w tym momencie mamy dość mocno jeszcze przelany skład mieszanki, więc trzeba działać.
Dobra, idziemy sprawdzić, ile mocy wypluło.
No, mamy magiczne 60 kunia, powtarzalne.
Czyli ja wygrałem o 30.
Tak.
60,3, nie?
Tak, ten ostatni wynik mamy taki. Momentu mamy 67 newtów.
Czekajcie, czy widać tutaj. 63 engine power i...
Tutaj mamy
Muszę tak złapać. To wygrałem.
loda w taki ciepły dzień. Troszkę tam z dołu mu ten zakres taki taś-tasiania poprawiłem. Aczkolwiek no na takich wałkach to i tak właśnie ten zakres między do 3700 ma taki bardzo szarpany.
Jak Paweł? 60,3.
Tak, dokładnie. Jest szóstka z przodu. Myślę, że wszyscy zadowoleni, bo przebrnęliśmy przez tą szósteczkę.
A był taki stres, nie? Tam 57, 58 i czy przekroczy?
No stres był, ale powiem szczerze, że jeździłem 56-konnym silnikiem wcześniej, wiedziałem, że tutaj jest potencjał na więcej, kwestia dostrojenia, natomiast no, ja jestem bardzo zadowolony. Ten silnik ciągnie, jakby miał dużo więcej niż 60, to co pokazała hamownia. Zresztą
No myślę, że na ostatnich wyścigach to też pokazałeś, zdobywając pierwsze miejsce dwa razy.
tak, na ostatnich wyścigach wygrałem z ponad 60-konnym maluchem, także jest potencjał w tym silniku, ważne jest to, że jest na razie bezawaryjny, oby tak dalej. To, co wszystko, że tak powiem, wyszło przed wyścigiem i w trakcie wyścigu, no to wiadomo, no to było rzeczy, które nie byliśmy w stanie dopracować w tak krótkim czasie, ale myślę, że spokojnie do wszystkiego dojdziemy.
Powiedz mi, zostajesz na tym, czy planujecie jakieś usprawnienia?
Nie, zostajemy z tym silnikiem. Tutaj będziemy, że tak powiem, dążyć, żeby jeszcze to popoprawiać. Jeżeli by się cośkolwiek wydarzyło, że zmusi nas do przejścia na inny silnik, to wtedy będziemy dopiero kombinować. Natomiast ta konfiguracja na ten sezon dla mnie to jest po prostu super sprawa. No.
Dobra, mamy wykres, mamy porównanie pierwszego hamowania kontra drugie.
Jeżeli chodzi o pierwsze, właśnie drugie, 57,7 i moment 64,4. A już po dostrojeniu mamy tutaj, możecie zobaczyć, 60,3 i 67,1. Na pamiątkę.
Myślę, że bardzo dobry wynik. Bardzo dobry wynik. Oby takie były w sobotę i niedzielę, będziemy zachwyceni.
Tak, słuchajcie, więc Paweł tak naprawdę jest przed wyścigiem. Ja ten film puszczam przed jego dwoma podjazdami, tak? Sobota, niedziela.
Tak, ścigamy się.
Dwa kolejne puchary. Miejmy nadzieję, trzymajcie kciuki, a możecie Pawła odwiedzić u niego na serwisie.
Dokładnie, zapraszam na serwis, zapraszam też na Instagrama, kopi_rally_team.
Tak, wrzućmy go jeszcze tu. Tak jest.
Znajdziecie tam na pewno informacje na bieżąco z wyścigu. Myślę, że będą wyniki, wszystko będę Was informował, co i jak. Dzięki i do zobaczenia w Siennej.
Trzymajcie się. Cześć.